Wszystko gdzieś, biegają w kółko cały dzień i jeży im się sierść. Ja muszę je powstrzymać, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Próbuję występować, opowiedzieć jakiś żart. W głębi jednak chcę się schować, bo mój żart niewiele wart. Próbuję ich rozbawić, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Owoce rwać to dla mnie ból, nie umiem porać pługiem pól. Nieważne jak się mocno staram, nic tu nie wychodzi mi. Lecz jakoś muszę dalej żyć, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Piękną suknię uszyć chciałam, ale wyszło źle. Ja trochę dzisiaj w stresie działam, więc zrozumcie mnie. Żyć muszę się nauczyć, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Lubię bawić się pogodą, lecz wyrządzam w koło zło. To słońce parę kogoś, to znów śniegiem zmrożę go. I muszę z tym żyć dalej, choć nie wiem jeszcze jak. Obiekcji brak, obiekcji brak, los taki mam, los taki mam, bo znaczek mówi tak. Bo znaczek mówi tak, w końcu znaczek nasz wyraźnie mówi tak.